Dziś opowiem Wam o takiej przygodzie, to już tam kilka lat temu. Powiem Wam w skrócie, jestem ślusarzem remontowym, pracowałem wiele lat przy naprawie maszyn, stąd to wszystko, co Wam opowiadam, to nie są przez kogoś opowiadane, opowiedziane rzeczy, tylko to ja wiem z własnego doświadczenia. Jak wiemy, śruba trapezowa ma skok około czterech do sześciu milimetrów, ośmiu na jeden obrót. Śruba jest zamocowana z jednej strony w nakrętce, a w drugiej strony w konsoli maszyny. Nieważne, czy to jest tokarka, frezarka czy szlifierka. Po jakimś czasie często nam się zdarza, że taka śruba w jedną stronę jak kręcimy, idzie nam lekko, a w drugą stronę kręcimy, idzie ciężko. Co to się dzieje? Często przyczyną takiego stanu jest to, że tu na krawędzi powstaje taki grat i ten grat powoduje to, że śruba w nakrętce obracając się nam coś tam blokuje, zaciera. I wtedy wystarczy wziąć taką śrubę, to jest tylko jako przykładowo, pokażę na tej mniejszej. Z jednej strony mocujemy tu w uchwycie tokarskim, z drugiej strony podpieramy kłem tokarskim, włączamy sobie obroty i sobie na odpowiednich tam nie, nie za dużych obrotach tą krawędź po prostu ścinamy pilnikiem. W jedną stronę, w drugą stronę, w zależności czy śruba ma gwint lewy czy prawy. Po ścięciu tego y, rantu musimy tą śrubę dokładnie wyczyścić, umyć i zamontować. Bo często już nakrętka jest tam, wiadomo, wyro-, wyrobiona, nakrętka się przeważnie bardziej wyrabia. Śruba jest przeważnie wyrobiona na pewnym odcinku, nigdy na całej długości. Na, często na, na końcach jest ciaśniej, ale to jest tylko takie złudzenie. Ona najwięcej pracuje na tym odcinku. Także to z własnego doświadczenia mówię Wam, to jest nieważne, czy tokarka, czy frezarka, czy jakaś szlifierka. Po co od razu wydawać pieniądze na remont? Wystarczy to sobie po prostu rozebrać, wymontować, zamontować w tokarkę i pilniczkiem sobie przygradować. A później najważniejsze po tym całym zabiegu, dobrze to jest, trzeba wyczyścić. I w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to pomagało. Dziękuję.